Dziś jest sobota, siedemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Witam w naszej specjalnej analizie. Przyglądamy się wydarzeniom z ostatnich dwóch tygodni, a dzieje się naprawdę sporo. W globalnym porządku dochodzi do ym, znaczących przesunięć, a ich epicentrum zdaje się znajdować w Azji Południowej. Obserwujemy tam rosnące napięcia, strategiczne przetasowania i nowe sojusze. To one mogą zdefiniować przyszłość całego regionu. Nasza dzisiejsza analiza jest możliwa dzięki wsparciu ProWave A I, a została wygenerowana przy użyciu Stylo News, aplikacji informacyjnej napędzanej sztuczną inteligencją.
Tak, i myślę, że warto na chwilę zatrzymać się przy tym narzędziu. Bo Stylo News to, mówiąc najprościej, wersja oprogramowania Stylo Intel Ops dostępna dla każdego. Ten system został pierwotnie zaprojektowany do wspierania operacji na, cóż, najwyższych szczeblach, w rządzie, wojsku, w wielkim biznesie. A to oznacza, że analiza, którą dziś przedstawimy, opiera się na metodologii i technologii używanej przez globalnych decydentów. Przetworzyliśmy dane w czasie rzeczywistym z ponad dwustu pięćdziesięciu światowych źródeł, od największych agencji prasowych po dyskusje w mediach społecznościowych.
Zacznijmy więc od spojrzenia z lotu ptaka. Nasze źródła wskazują na coś, co można nazwać fundamentalną zmianą w globalnym porządku. Mówi się o erozji ładu, który znaliśmy od końca drugiej wojny światowej, kształtowanego przez działania liderów takich jak Trump, Putin czy Xi Jinping. Co to właściwie oznacza w praktyce?
W praktyce mm, oznacza to odejście od świata, w którym Stany Zjednoczone były jedynym globalnym policjantem. Zmierzamy w kierunku rzeczywistości wielobiegunowej. Kluczowym czynnikiem jest tu zmiana priorytetów Waszyngtonu pod rządami administracji Trumpa. Główny nacisk kładziony jest teraz na to, co określa się mianem Homeland Defense, czyli mówiąc po polsku obrony własnego terytorium i bezpośredniej strefy wpływów. I to nie jest tylko retoryka.
A mamy na to jakiś konkretny przykład z ostatnich tygodni? Coś, co pokazuje, że to nie są tylko słowa?
Zdecydowanie. Spójrzmy na niedawną, błyskawiczną operację wojskową w Wenezueli. Tę, która doprowadziła do pojmania Nicolasa Maduro. To jest sygnał dla świata. Ameryka porządkuje swoje podwórko, ale jednocześnie em, wycofuje się z roli globalnego arbitra. I taka polityka tworzy strategiczną próżnię. A naturą geopolityki jest to, że próżnia nigdy nie trwa długo.
Ktoś musi ją wypełnić.
Dokładnie. Inne mocarstwa natychmiast próbują. Rosja konsoliduje wpływy w przestrzeni postsowieckiej, a Chiny z coraz większą determinacją realizują swoje ambicje, szczególnie w Azji. Skutkiem jest świat znacznie bardziej niestabilny.
I nieprzewidywalny.
I wydaje się, że nigdzie ta próżnia nie jest zasysana z taką siłą, co właśnie w Azji Południowej. Indie, regionalny gigant, nagle muszą radzić sobie ze wszystkimi naraz. Stają przed zagrożeniem ze strony nuklearnych sąsiadów Pakistanu, Chin, a do tego rosnąca niestabilność u własnych granic.
Otóż to. I w odpowiedzi na to wszystko New Delhi postawiło na budowę tak zwanej twardej siły.
Twardej siły?
To oznacza potężną modernizację militarną i, co może ważniejsze, gotowość do bardziej zdecydowanych działań. Pamiętamy przecież zeszłoroczną operację Sindoor. To było potężne uderzenie w bazy terrorystyczne, które pokazało nową, bardziej asertywną doktrynę Indii. Ale taka strategia, choć zrozumiała z perspektywy Delhi, w regionie nasyconym bronią nuklearną jest niezwykle ryzykowną grą.
Podnosi stawkę.
I to bardzo. Podnosi stawkę w rozgrywce, której nikt nie może być pewien wygranej.
A tuż za miedzą, w Bangladeszu, sytuacja wydaje się być jeszcze bardziej mm, skomplikowana. Po obaleniu rządu Sheikh Hasiny kraj pogrążony jest w politycznej próżni. Co to oznacza dla regionu?
To jeden z najbardziej zapalnych punktów, naprawdę. Wybory zaplanowane na dwunastego lutego mogą całkowicie zmienić układ sił. Na scenę polityczną po latach represji wracają ugrupowania islamistyczne, takie jak Jamaat-e-Islami. W kraju narastają bardzo silne nastroje antyindyjskie, co przekłada się na politykę zagraniczną. Obserwujemy gwałtownie strategiczny zwrot Bangladeszu w kierunku Pakistanu i nie chodzi tu już tylko o dyplomatyczne gesty.
Mówisz o czymś więcej niż tylko o polityce.
Tak, mówimy o twardej współpracy wojskowej. Pojawiły się informacje o zaawansowanych rozmowach na temat zakupu przez Bangladesz pakistańsko-chińskich myśliwców J F siedemnaście.
To byłby poważny sygnał.
To byłby policzek dla Indii i wyraźny sygnał, że Dhaka szuka nowego patrona. Co więcej, podobny trend, napędzany głównie przez młode pokolenie aktywne w internecie, widzimy też w Nepalu. Oni przygotowują się do marcowych wyborów. Indie nagle mogą obudzić się w otoczeniu państw, które nie są już neutralne, a powiedzmy otwarcie wrogie.
To tworzy obraz Indii w geopolitycznych kleszczach. A co z ich północno-zachodnią flanką? Relacje Pakistanu z afgańskimi talibami zawsze były, delikatnie mówiąc, skomplikowane. Teraz jednak źródła donoszą o czymś bezprecedensowym.
To prawda. Relacje na linii Islamabad-Kabul uległy drastycznemu pogorszeniu. Islamabad jest sfrustrowany. Sfrustrowany tym, że afgańscy talibowie nie robią nic, by powstrzymać ataki T T P.
Czyli pakistańskich talibów.
Według wielu doniesień cierpliwość w Islamabadzie po prostu się skończyła i planowana jest zmiana reżimu w Kabulu.
Czekaj, zmiana reżimu? To brzmi jak planowanie inwazji, ale najbardziej niepokojące jest to, kogo rzekomo chcą do tego wykorzystać. Mówi się o bojownikach I S K P, lokalnej gałęzi państwa islamskiego. To brzmi jak igranie z ogniem. Jaka jest w tym logika?
To pokazuje skalę desperacji Islamabadu. I S K P to śmiertelny wróg talibów. Logika wróg mojego wroga jest moim przyjacielem jest tu no, doprowadzona do ekstremum. Z perspektywy Pakistanu to sposób na zdestabilizowanie rządu talibów bez angażowania własnych wojsk. Ale to strategia obarczona gigantycznym ryzykiem.
Bo I S K P jest?
Jest organizacją znacznie bardziej brutalną i nieprzewidywalną niż talibowie. Wspieranie ich to jak wypuszczanie dżina z butelki.
W odpowiedzi na te ruchy Afganistan zdaje się wykonywać własny zwrot. I to w dość nieoczekiwanym kierunku.
Tak. I to jest fascynujący przykład tego, jak geopolityka wpływa na codzienne życie. W odpowiedzi na presję z Pakistanu rząd talibów zakazał importu niskiej jakości tanich leków z tego kraju. I w powstałą lukę natychmiast weszły Indie. New Delhi zwiększyło pomoc medyczną i eksport własnych, znacznie lepszej jakości farmaceutyków.
Czyli to podwójny sukces dla Indii.
Dokładnie. Gospodarczy i strategiczny. Budują swoją pozycję jako wiarygodny partner w Afganistanie, a zwykli Afgańczycy zyskują dostęp do lepszych leków. To cichy, ale niezwykle ważny front tej regionalnej rywalizacji.
Wiesz, te wszystkie wielkie manewry strategiczne, zakupy myśliwców, tajne operacje. Czasem trudno to sobie wyobrazić, ale jest historia z ostatnich dni, która pokazuje, jak te napięcia schodzą na absolutnie podstawowy, emocjonalny poziom, dotykając czegoś, co miało łączyć, a nie dzielić.
Mówisz o krykiecie.
Dokładnie. Dla kogoś z zewnątrz to może brzmieć trywialnie, ale w Azji Południowej krykiet to, to religia, to część tożsamości. I właśnie na tym polu doszło do otwartego starcia między Indiami a Bangladeszem. Bezpośrednim zapalnikiem było wykluczenie bangladeszskiego gracza gwiazdy Mustafizura Rahmana z udziału w Indian Premier League, najbogatszej lidze krykieta na świecie. Oficjalny powód? Względy polityczne.
Żeby zrozumieć skalę tej decyzji, trzeba wiedzieć, czym jest I P L. To dla krykieta tym, czym Liga Mistrzów dla piłki nożnej. A wykluczenie gracza z powodów politycznych to jakby, jakby w środku zimnej wojny zakazać radzieckim szachistom gry na Zachodzie. To potężny komunikat dyplomatyczny. Reakcja Bangladeszu była natychmiastowa i absolutnie bezkompromisowa.
I co zrobili?
Po pierwsze, reprezentacja Bangladeszu ogłosiła, że nie weźmie udziału w żadnym meczu nadchodzącego Pucharu Świata T dwadzieścia, który ma być rozgrywany na terenie Indii. Po drugie, rząd w Dhace zakazał transmisji całej ligi I P L w kraju.
To ogromny cios finansowy i wizerunkowy. I po trzecie, złożyli oficjalny wniosek do Międzynarodowej Rady Krykieta o przeniesienie ich meczów pucharowych do innego kraju.
Sport, który był ostatnim mostem, stał się polem bitwy.
Właśnie. A sytuację, co było do przewidzenia, wykorzystał trzeci gracz.
Pakistan?
Oczywiście Pakistan natychmiast wystosował oficjalną ofertę, że może zorganizować mecze reprezentacji Bangladeszu u siebie. To jeszcze bardziej upolitycznia całą sprawę. Pokazuje, jak głęboki jest rozłam w regionie i jak szybko dyplomacja sportowa zamieniła się w dyplomatyczną wojnę. To już nie jest spór o jednego zawodnika. To manifestacja nowego, wrogiego układu sił.
Wróćmy więc na scenę globalną. Jak na ten regionalny kocioł reagują inni gracze, zwłaszcza Stany Zjednoczone, które podobno koncentrują się na sobie.
Ich reakcja jest bardzo wymowna i, co ciekawe, wpisuje się w strategię Homeland Defense. Administracja w Waszyngtonie ogłosiła bezterminowe wstrzymanie rozpatrywania wniosków o wizy imigracyjne dla obywateli siedemdziesięciu pięciu krajów. I co kluczowe, na tej liście znalazły się wszystkie najważniejsze państwa regionu, o których mówimy. Pakistan, Bangladesz i Nepal.
Ale jest jeden niezwykle istotny wyjątek.
Tak.
Indie nie znalazły się na tej liście. To nie może być przypadek.
Absolutnie nie jest. To celowe i bardzo czytelne posunięcie dyplomatyczne. Waszyngton w ten sposób tworzy wyraźną hierarchię w regionie. Wysyła sygnał, kogo uważa za swojego strategicznego partnera, a kogo za państwo problematyczne. Dla Pakistanu, który od lat zabiega o poprawę relacji z U S A, to jest dyplomatyczny nokaut. To pokazuje, że ich wysiłki nie przyniosły rezultatu.
A jest jeszcze jeden element tej układanki, który może wszystko wywrócić. Coś, co dzieje się na zachodnich rubieżach regionu. Mówię o Iranie.
Tak, rosnąca niestabilność wewnętrzna w Iranie to dla New Delhi scenariusz z koszmaru. Od końca zeszłego roku przez kraj przetacza się fala protestów i niepokojów.
I dlaczego to tak ważne dla Indii?
Z jednego kluczowego powodu – port w Czabaharze.
Wyjaśnijmy, dlaczego ten port jest tak istotny.
Port w Czabaharze, rozwijany w dużej mierze dzięki indyjskim inwestycjom, to dla Indii jedyna brama do Afganistanu i dalej do Azji Środkowej. Brama, która pozwala ominąć terytorium wrogiego Pakistanu. To kluczowy korytarz handlowy.
I strategiczny. Jeśli Iran pogrąży się w chaosie, a port w Czabaharze przestanie funkcjonować, cóż, Indie zostaną praktycznie odcięte od Afganistanu.
A to byłaby ogromna strata.
Ogromna strata dla Indii i jednocześnie strategiczne zwycięstwo osi chińsko-pakistańskiej.
Osi chińsko-pakistańskiej.
Tak, bo zaledwie kilkadziesiąt kilometrów dalej, już na terytorium Pakistanu, leży port w Gwadarze, rozwijany w ramach chińskiej inicjatywy Pasa i Szlaku.
Upadek Czabaharu oznaczałoby, że cały regionalny handel musiałby przejść przez Gwadar, a to dałoby Pekinowi i Islamabadowi potężną dźwignię wpływu na cały region.
Również na sytuację w Afganistanie. Przede wszystkim na sytuację w Afganistanie. Dlatego stabilność Iranu jest dla Indii absolutnie kluczowa.
Dobrze, mamy więc na stole kilka tykających bomb i skomplikowaną sieć powiązań. Na co nasi słuchacze powinni zwrócić szczególną uwagę w najbliższych tygodniach? Jakie wydarzenia będą kluczowe?
Wymieniłbym trzy daty. Po pierwsze, dwunastego lutego, wybory w Bangladeszu. Kluczowe pytanie, czy partie islamistyczne zdobędą realne wpływy i jak to przełoży się na dalsze zaostrzenie kursu wobec Indii? Po drugie, piątego marca, wybory w Nepalu. Czy antyindyjskie nastroje, podsycane w mediach społecznościowych, znajdą odzwierciedlenie w składzie nowego rządu?
I trzecia data, która po naszej dzisiejszej rozmowie wcale nie wydaje się mniej ważna, dotyczy sportu.
Dokładnie. Przełom lutego i marca to Puchar Świata w krykecie Twenty. Ostateczna decyzja Międzynarodowej Rady Krykieta w sprawie tego, gdzie swoje mecze rozegra Bangladesz, czy w Indiach, czy na neutralnym gruncie, czy może w Pakistanie, będzie niezwykle czułym barometrem stanu dyplomacji w regionie. To będzie symboliczny werdykt.
Na zakończenie naszej analizy zostawmy słuchaczy z jedną myślą do przemyślenia.
Hmm. Obserwujemy paraliż tradycyjnych mechanizmów współpracy, takich jak regionalna organizacja SAARC. Widzimy porażkę dyplomacji sportowej, która z narzędzia budowania mostów stała się bronią. To rodzi fundamentalne pytanie. W obliczu upadku starych form dialogu, jakie nowe areny, może gospodarcze, technologiczne, a może cyfrowe, staną się kolejnym, głównym polem walki o wpływy w tej nowej, niestabilnej Azji Południowej?
Analiza, której właśnie wysłuchano, była możliwa dzięki Stylo News. To aplikacja na urządzenia mobilne i komputery, która pozwala każdemu tworzyć spersonalizowane raporty, czerpiąc z setek tradycyjnych źródeł informacyjnych oraz z platformy X.
Zachęcamy do samodzielnego korzystania z wiadomości napędzanych sztuczną inteligencją. Jeśli ktokolwiek chce sam zgłębiać globalne trendy i tworzyć własne analizy, subskrypcja jest dostępna na stronie w w w kropka stylo news kropka p l.
Dziękujemy za poświęcony czas.
Czekamy na propozycje tematów do przyszłych analiz. Zachęcamy również do śledzenia Stylo News w ulubionych mediach społecznościowych, aby być na bieżąco. Do usłyszenia.